Biurka elektryczne w ostatnich latach stały się niezwykle popularne. Sam korzystam z tego typu dobrodziejstw już od przeszło dwóch lat, dlatego w dzisiejszym materiale będę właśnie chciał Wam powiedzieć, czym wiąże się tak naprawdę praca, czy też obcowanie z właśnie takimi elektrycznymi biurkami. Na wstępie od razu Wam powiem, że generalnie przeważają zalety, choć jest kilka ograniczeń, o których warto pamiętać, aby później po prostu nie żałować potencjalnie takiego zakupu. Partnerem dzisiejszego filmu jest też firma FlexiSpot, która oferuje właśnie promocje na między innymi swoje produkty, gdzie możecie kupić również biurka elektryczne, czy taki fajny fotel, który od nich otrzymałem. Natomiast tak jak Wam wspomniałem, ja w dzisiejszym materiale będę chciał ogólnie też się skupić nad sensem kupna właśnie biurka elektrycznego, także jeśli jesteście zainteresowani zakupem, jeśli stoicie przed takim wyborem, to myślę, że ten materiał może Wam pomóc, no bo tak jak Wam mówiłem, już trochę czasu przy tych biurkach spędziłem i myślę, że kilka ważnych rzeczy będę mógł Wam powiedzieć. I słowem wstępu, biurka elektryczne, a gwoli ścisłości biurka z regulacją elektryczną, są tak naprawdę od kilku lat coraz bardziej popularne. Oczywiście nie jest żadnym zaskoczeniem, że już wcześniej, dużo wcześniej można było też kupować biurka ze zmienną wysokością opartą o mechanizm korbkowy, czyli z jednej strony mogliśmy sobie nakręcić i podwyższyć taki blat, albo odkręcić i go po prostu obniżyć. I z jednej strony było to świetne rozwiązanie, bo po prostu nie było drogie i można było sobie pozwolić właśnie na taki mechanizm, aby albo siedzieć, albo stać, albo po prostu dostosować idealnie pod swoją sylwetkę, pod swój wzrost taki właśnie blat biurka, ale niestety z drugiej strony, co pewnie wygrywało w większości przypadków, ten mechanizm był bardzo niekomfortowy, bo po prostu trzeba było się trochę namęczyć i wiele osób mówiło, ach, dobra, będę siedział, nie będę z tego korzystał. No i wtedy idea biurka, przy którym możemy sobie regulować wysokość, tak naprawdę odpadała, bo cały czas siedzieliśmy w zasadzie przy tej jednej wysokości, bo nie chciało nam się nakręcać do tej innej. I tutaj całe na biało wchodzą biurka elektryczne, już zostawmy tak to nazewnictwo, bo takie się przyjęło i one rozwiązują nam tą właśnie podstawową wadę, podstawową kwestię, że w tamtych biurkach z napędem korbkowym olewaliśmy to, bo nie chciało nam się regulować właśnie tej wysokości, było za dużo z tym zabawy. No a tutaj tak naprawdę przy użyciu tego jednego kontrolera od tak możemy sobie zmieniać tą wysokość i jest to po prostu niezwykle komfortowe. Natomiast oczywiście tak, te biurka są droższe aniżeli właśnie tamte, choć na przykład firma FlexiSpot w następnych dniach ma fajną promocję, gdzie będzie można kupić takowe biurka nawet z rabatem pięćdziesięcioprocentowym, także gdybyście byli akurat zainteresowani teraz zakupem takiego biurka, to możecie się skusić właśnie w ramach tej akcji. Natomiast ogólnie mówiąc, nawet jak w przyszłości będziecie wybierać takowe biurko, to patrzcie koniecznie nie tylko na samą cenę, ale również na po pierwsze rozpiętość, pomiędzy jakimi tak naprawdę chodzi to biurko. Chodzi o minimalną i maksymalną wysokość. Takim standardowym zakresem jest sześćdziesiąt do stu trzydziestu centymetrów. Tutaj akurat przy tym modelu E siedem Pro ten zakres jest od sześćdziesięciu pięciu do stu trzydziestu dwóch, trzech centymetrów.
Chociaż ta górna wysokość jest już naprawdę bardzo duża, choć akurat przy tym maksymalnym wychyleniu mogę osiągnąć takie stuprocentowe wyprostowanie swojej sylwetki i po prostu pracę przy naprawdę takim prostym kręgosłupie, choć na dłuższą metę, uczciwie Wam powiem, nie jest to i tak do zrobienia, ze względu na to, że naprawdę przy takiej postawie już się mocno męczymy i jednak wolę mieć ten monitor kilkanaście centymetrów niżej, nawet jak stoję, no bo po prostu nie ma szans, żebym tak długo wytrzymał. A drugą sprawą oprócz samej rozpiętości jest udźwig. Tutaj akurat firma FlexiSpot mówi przy tym biurku o udźwigu na poziomie stu sześćdziesięciu kilogramów, więc jak widzicie nie ma żadnego problemu, żebyście sobie umieścili głośniki czy też kolumny, tak jak u mnie, jeden, dwa wyświetlacze, więc warto też patrzeć na to, ile taki zestaw nam utrzyma. Natomiast warto na pewno zwrócić uwagę na to, żeby blat był odpowiednio gruby, ze względu na to, że czasami widzę w sklepach takie mega chude te blaty i zastanawiam się, jak taki później monitor jest w stanie wisieć po prostu na tym biurku, no bo łatwo można doprowadzić do sytuacji, w której on po prostu nie wytrzyma, no i cały nam się zwali po prostu na nas. Ale na tym się oczywiście nie kończy, bo ważną rzeczą przy tych biurkach elektrycznych jest sam też kontroler, dzięki któremu możemy po prostu regulować tą wysokość i przy takich podstawowych modelach tych wszystkich napędów czy też biurek elektrycznych mamy po prostu góra-dół i możemy sobie jedynie regulować wysokość w ten sposób. Przy tym akurat kontrolerze, przy tym modelu mamy możliwość ustawienia sobie, a raczej zaprogramowania dwóch takich zapamiętanych w zasadzie wysokości, dzięki czemu poprzez kliknięcie jedynki możemy na przykład dostosować idealnie do naszej pozycji siedzącej takie biurko, a po kliknięciu dwójki od razu je podwyższyć do naszej preferowanej stojącej wysokości. No i z drugiej strony akurat przy tym kontrolerze możemy mieć też blokadę dla dzieci, aby ono po prostu takiego biurka nie mogło przesuwać. Jak widzicie, wystarczy je zablokować i to będzie po prostu tutaj tak działać. Choć co ciekawe, sam ten kontroler ma też jeszcze port U S B typu A. Niestety, wydaje mi się, że już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku mógłby mieć U S B typu C. Wydaje mi się, że byłoby to bardziej praktyczne, ale i tak jest to fajna opcja, aby podłączyć sobie chociażby jakiś starszy kabel i na przykład naładować telefon, jeśli akurat nie macie ładowarki pod ręką. Więc jak widzicie, na takie rzeczy również warto spojrzeć, jeśli chcecie mieć trochę bardziej rozbudowany ten kontroler. Oczywiście do takiego biurka możecie sobie dorzucić od razu szafkę i też przede wszystkim moim zdaniem organizer na kable, albo przynajmniej taką półkę jak ja tutaj mam, ze względu na to, że moim zdaniem jest to jedna z najważniejszych rzeczy, o których warto pamiętać przy tym, jak chcecie regulować faktycznie bardzo często wysokość tego biurka. Mówiąc krótko, najlepiej jest moim zdaniem wyprowadzić sobie jeden przewód, na przykład właśnie z przedłużacza, który będzie nam się tylko podnosił lub opuszczał, a następnie wszystkie inne przewody, kable zasilające z chociażby kolumn, monitora, komputera, ładowarki będą właśnie do niego podpięte i będą jednocześnie jeździły z samym tym biurkiem, bo bez tego tak naprawdę będziecie mieć bardzo duży bałagan, a z drugiej strony będzie ciężko kontrolować to, czy jakiś kabel przy jakiejś wyższej wysokości nie napnie nam się tak, że nie rozwali tego sprzętu albo go po prostu nie zrzuci. Tutaj taką rzeczą, do której mógłbym się przyczepić, to to, Że ten napęd wydaje się, że mógłby być jeszcze trochę szybszy. Ja nie mówię, że to jest jakaś kluczowa rzecz, bo aż tak często nie ruszamy w zasadzie tej wysokości, żebyśmy się o to martwili, ale tak, na rynku są szybsze napędy, więc jeśli Wam zależy na tym, żeby jeszcze szybciej takie biurko na przykład rozkładało, jechało do góry, no to akurat to nie będzie taki demon prędkości. Tak w zasadzie prezentuje się to biurko i elementy, na które trzeba zwracać uwagę przy wyborze właśnie takiego biurka elektrycznego. Mam nadzieję, że to Wam pomogło i dało Wam trochę światła na to, na co faktycznie trzeba zwrócić uwagę. A jeśli chodzi o aspekt użyteczności samego tego biurka, tak jak Wam mówiłem, ja już ich używam od ponad dwóch lat i oczywiście założenia były kosmiczne i pewnie Wy takowe też macie, że w zasadzie pół na pół dnia najlepiej będziecie codziennie używać właśnie biurka stojąc i też siedząc, bo tutaj trzeba sobie powiedzieć wprost, a przynajmniej widziałem takie badania, chociaż za nie nie ręczę, bo też nie jestem lekarzem, ale widziałem, że stanie cały czas przy takim biurku nie jest dobre dla organizmu, mocno go obciąża. Natomiast wypośrodkowanie właśnie tego stosunku, że część pracy jest siedząca, część stojąca, jest jak najbardziej dobra. No oczywiście pod warunkiem, że zachowujecie na przykład fajną postawę przy właśnie takim siedzeniu, kiedy środek waszego monitora jest właśnie na wysokości waszych oczu, nie musicie się garbić i na przykład jeszcze tak pisać, bo to jest wtedy tragedia. Natomiast realnie mówiąc, ciężko mi jest, aby codziennie zachować nawet ten stosunek pół na pół pracy. Jednak z czasem, przynajmniej u mnie ta wygoda wygrywała, że chciałem jednak sporo też siedzieć, także to nie jest tak, że będziecie nagle tylko stać, ale jeśli już to będziecie robić, to proponuję Wam, żeby nie stać bezpośrednio gołą stopą czy w skarpetce na twardej podłodze, tylko wziąć sobie matę, można ją oczywiście dokupić, matę w stylu takiej poduszki, na której po prostu ta noga w czasie waszego stania będzie sobie pracować i też trochę odpoczywać jakby. No i tutaj Wam śmiało powiem, że da się robić nawet te bardziej wymagające precyzji czynności, w moim przypadku montaż wideo, animacji, poprawienie jakiejś grafiki. Generalnie nie mam problemu z tym, żeby robić po prostu dokładne rzeczy stojąc, bo niektóre osoby uważają, że jest to niemożliwe. Ba, powiem więcej, ja przez pewien czas, chociaż do teraz to trochę też praktykuję, ale już zdecydowanie mniej aniżeli wcześniej, miałem tak zwanego walking pada i idąc około trzy cztery na godzinę mogłem wykonywać te może nie najbardziej precyzyjne czynności, ale na przykład przygotowywać sobie jakiś artykuł, opracowywać coś, czytać i tak dalej. Chodzi tutaj o to, abyśmy jednocześnie chodzili i też po prostu pracowali. Natomiast w moim przypadku akurat praca z wideo jest dosyć męcząca ze względu na to, że jednak ta ręka przez to, że my się też cały czas jakby ruszamy, mocniej pracuje i ciężko jest wykonywać bardzo precyzyjne ruchy, ale jeśli myślicie o takim kombo, to tak jak Wam mówię, do takiej lżejszej pracy, która nie wymaga aż tak dużej precyzji, jest to naprawdę bardzo fajna idea, także rozważyłbym również w przyszłości, jak sprawdzi Wam się już takie biurko elektryczne, aby dokupić sobie właśnie taką matę chodzącą, aby też po prostu sobie codziennie trenować i robić powiedzmy te dwa, trzy, może pięć kilometrów.
bo tyle efektywnie ja akurat robiłem. Te założenia, że tam można robić dziesięć kilometrów dziennie, są naprawdę ciężkie ze względu na to, że musielibyście praktycznie cały dzień przy tym biurku pracować, nie robić sobie żadnej przerw, w ogóle nie siedzieć, także w moim przypadku akurat to nie zdało egzaminu. Także tutaj na pewno ten aspekt zdrowotności dla naszego ciała, dla naszego kręgosłupa jest bardzo duży, jeśli chodzi o te biurka elektryczne i to, że możemy sobie właśnie pracować w postawie stojącej, choć tak jak Wam mówię, a raczej stopuję te zapędy osób, które mówią, że niemalże cały dzień one są w stanie pracować stojąco. Może ktoś umie, ale wydaje mi się, że zdecydowana większość osób będzie przechodziła na taki tryb mieszany, nawet z domieszką większej ilości pracy przy takim trybie siedzącym. I tak w zasadzie prezentują się te najważniejsze rzeczy, choć mógłbym Wam tutaj jeszcze powiedzieć, że takie biurko elektryczne jest fajne też pod kątem dostosowywania się nie tylko właśnie do pracy, ale też na przykład odpoczynku, czy w moim przypadku do nagrywania czegoś. Jeśli chcę na przykład pokazać jakiegoś laptopa ze względu na specyfikę swojego kanału, to mogę w fajny sposób poprzesuwać też tym biurkiem, aby pasowało mi to pod scenerię. W większości przypadków, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procent przypadków oczywiście nie będziecie patrzeć akurat na takie zastosowanie jak ja patrzę, ale Wy możecie patrzeć pod kątem chociażby oglądania sobie jakiegoś filmu w trakcie przerwy na pracę. Możecie tak to wyregulować, żeby na przykład swobodnie usiąść na krześle, nogi na stół dać i po prostu sobie coś pooglądać odpoczywając. Także mówię to z takim małym przymrużeniem, ale osobiście czasami zdarza mi się też to praktykować, więc czemu by Wam o tym nie powiedzieć, że to również jest taki poboczny aspekt. Natomiast tak jak Wam mówiłem, ja nie byłem w stanie przejść na model pracy całkowicie stojącej. No i tutaj wtedy też się przydaje dobre krzesło, na którym wygodnie z jednej strony się siedzi, a z drugiej można je po prostu dostosować pod konkretny jakby czas, czyli albo chcemy siedzieć w takiej wyprostowanej postawie, kiedy chcemy sobie faktycznie popracować, żeby nasza sylwetka była też wyprostowana. Tutaj w tym modelu, który ja akurat testuję, B S dwanaście Pro, jest o tyle to fajne, że oczywiście za pomocą przycisków możemy sobie na przykład zablokować takie krzesło i on nam się wtedy nie giba, albo po prostu je rozluźnić i oprzeć się jak chcemy. Mamy tutaj też oczywiście regulowaną wysokość, w związku z tym również pod kątem regulacji samego biurka możemy dostosować to, żebyśmy siedzieli trochę wyżej lub po prostu niżej. Natomiast tak jak Wam mówiłem, kluczową sprawą jest to, aby mieć wzrok na środku waszego monitora, żeby nie garbić się, żeby nie patrzeć na laptopa tak jak niektórzy robią, bo to po prostu niszczy nasz kręgosłup. To, co jest fajne w tym modelu, to to, że mamy tutaj te podstawki pod ręce, pod nasze dłonie regulowane w tej płaszczyźnie, dzięki czemu możemy ustawić w zasadzie pod to, jak chcemy trzymać rękę, aby cała ona nam się opierała, aby nie zjeżdżała nam po prostu. Nie jest to oczywiście fotel gamingowy, który jest preferowany przez sporą ilość osób, ale fajny, wygodny fotel biurowy. W związku z tym, jeśli szukaliście, to można mu też zaufać. Za sam materiał odpowiada poliester, w związku z tym nie powinniśmy się pocić, nawet jak jest dosyć ciepło. Teraz były akurat takie dni, gdzie można było to fajnie przetestować. Nie odczułem że tego, że moje ciało się bardzo w tym poci, nawet jak miałem krótkie spodenki, po prostu siłą rzeczy Ta noga bez żadnego materiału opierała się właśnie o niego. Także na pewno jest to fajny zestaw do pracy biurowej, chociaż oczywiście zdaję sobie sprawę, że na przykład niektórzy woleliby krzesła gamingowe, które notabene też są w FlexiSpot. W związku z tym, jeśli bylibyście zainteresowani ich rozwiązaniami, to tam możecie wpadać. Tak jak Wam mówiłem, za kilka dni rusza specjalna akcja promocyjna, będą fajne rabaty, także jeśli jesteście zainteresowani zakupem krzesła, czy też na przykład biurka z regulacją elektryczną wysokości, to jak najbardziej można to zrobić. Wszystkie linki macie oczywiście na dole, a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!